Cześć, witam Was Piotrek z tabletowo.pl. Dzisiaj zapraszam Was na rozpakowywanie tego bardzo ciekawego tabletu Samsung Galaxy Note Pro, wersja 12,2 cala. Pokrótce przedstawię Wam najważniejszą specyfikację, a potem przejdziemy do rozpakowywania i przejrzenia całego urządzenia. Wyświetlacz 12,2 cala, tak jak wcześniej wspomniałem, w technologii TFT, rozdzielczość QHD, czyli 2560 na 1600, ośmiordzeniowy procesor w technologii Big Little, czyli 4 rdzenie 1,9 GHz i 4 rdzenie 1,3 GHz. Z tego co mi wiadomo, nie mogą one chodzić jednocześnie, czyli pracujemy albo na 4 rdzeniach mocnych, albo na 4 rdzeniach, które oszczędzają energię. 3 GB pamięci RAM. W końcu mamy Pro w nazwie. Port IR LED, czyli możemy zamienić to urządzenie w uniwersalny pilot do telewizora, chyba największy pilot na świecie. Matryca, aparat 8 megapikseli z autofokusem i 2 megapiksele z przodu do wideo połączeń. GPS, GLONASS, jeśli kogoś interesuje nawigacja czy namierzanie pozycji w tak dużym tablecie. Najważniejsza chyba cecha tego urządzenia, rysik S Pen oraz bateria 9500 mAh. Zapraszam na rozpakowanie. O opakowaniu nie będę Wam opowiadał zbyt wiele, bo jest bardzo standardowe jak we wszystkich innych topowych liniach Samsunga. Było już otwarte, więc nie będziemy robić wielkiego zamieszania. Nie jest to pierwsze rozpakowywanie. Przejdźmy już do najciekawszych elementów. Pudełko odstawiamy na bok. Po wysunięciu z pokrywy ukazuje nam się ogromny 12,2-calowy tablet, ale to też zostawimy na później. Standardowe instrukcje obsługi, karta gwarancyjna, USB mikro, ale 3.0 z tym dodatkowym złączem. Jest to szersze, znane z serii Note. Adapter sieciowy do ładowania również standardowy dla wszystkich Samsungów. Co to jest? Jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że to są wymienne wkłady do rysika, jeśli nam się zużyje czubek rysika, ale głowy Wam za to nie dam. Prawdopodobnie tak jest. W pełnej recenzji potwierdzę to. To by było na tyle rozpakowywania.
Przejdźmy od tego, co ciekawi najbardziej wszystkich, czyli tablet Samsung Galaxy Note Pro 12.2. Na pierwszy rzut oka widzimy wielki ekran 12,2 cala w proporcjach 16:10, rozdzielczość QHD. Niestety matryca jest matrycą Pentile, co przy dużo bliższym przyjrzeniu się, szczególnie drobnym fontom na stronach internetowych, daje się to zauważyć, ale nie jest to żaden problem przy długotrwałym użytkowaniu urządzenia. Na przednim panelu oczywiście logo Samsung, kamera, czujnik zbliżeniowy, przyciski znane z pozostałych urządzeń Samsung Galaxy, czyli Home Button, androidowe aplikacje, wszystkie otwarte oraz przycisk wstecz. Widzicie, ramki wokół ekranu nie są zbyt wielkie, ale również nie są małe. Jest to urządzenie rozmiarami bardzo przypominające tablet, którego używam na co dzień, czyli Surface Pro 3. Później być może doczekamy się również na tabletowo porównania tych dwóch urządzeń na żywo, ale nie o tym teraz. Zobaczmy, co znajdziemy na krawędziach. Dolna krawędź czysta, jest to pseudo aluminium, jest to oczywiście plastik, który wygląda jak aluminium, jak to w Samsungach bywa. Głośniki stereo po bokach, wejście, wyjście audio, przyciski regulacji głośności i przycisk włączania. O ile przyciski regulacji głośności są fajnie klikalne, wyczuwalne, o tyle przycisk włączania jest taki miękki, ledwie wystaje z obudowy. Nie wygląda to super, tak jakbyśmy oczekiwali tego od topowego urządzenia za tą cenę. Tutaj mamy podczerwień do pilota, obsługi telewizorów na przykład. Drugi głośnik stereo, micro SD, złącze, gdzie możemy włożyć kartę, rozszerzając pamięć tego urządzenia, oraz micro USB 3.0. Ale to nie koniec, bo mamy jeszcze rysik, który jest chyba najważniejszą częścią tego urządzenia. Dla mnie tak naprawdę rysik w technologii Wacom czy Wacom czyni to urządzenie naprawdę wyjątkowym. Bardzo lubię z tego korzystać. To nie jest tylko do robienia notatek, szkiców, malowania, ale przede wszystkim można tego używać jako myszki, szczególnie jeśli ktoś używa rozwiązań typu zdalny pulpit. Wie, jak bardzo przydatne jest coś takiego. Zamiast myszki można bardzo łatwo wykonywać prawe kliknięcia, drag and drop, przeciągnij i upuść. Nieocenione rozwiązanie w porównaniu z tylko ekranem dotykowym, na którym zdalne pulpity obsługuje się bardzo ciężko. Zobaczmy, co mamy na plecach.
To nie jest skóra, to wygląda jak skóra. Szczerze mówiąc, spodziewałem się takiego nieprzyjemnego plastikowego dotyku, ale zaskoczyłem się bardzo pozytywnie. Oczywiście nie każdemu musi się podobać ten sztuczny szew. Oczywiście to nie jest ani skóra, ani nici, które obszywają ją dookoła, ale w dotyku muszę powiedzieć, że to bardzo przypomina skórę i pozytywnie byłem zaskoczony, że ludzie, którzy wcześniej mówili, że to jest tani plastik od Samsunga, ja bym tak nie powiedział. Urządzenie bardzo przyjemnie leży w ręku, nie ślizga się, co powinno być dla nas wszystkich najważniejsze, komfort użytkowania. Na tylnej obudowie logo Samsunga z flashem, aparat 8 megapikseli i myślę, że na tym zakończymy naszą wstępną recenzję, może nie recenzję, ale rozpakowywanie tego urządzenia. Zapraszam do zadawania pytań. Na część z nich postaram się odpowiedzieć od razu. Resztę spróbuję poruszyć w recenzji, na niektóre na pewno nie odpowiem, bo zadajecie naprawdę ich bardzo dużo. Nie wszystkie zdążę, musimy niestety odesłać ten tablet w ciągu kilku tygodni, więc wybaczcie mi, jeśli wasze pytanie nie znajdzie odpowiedzi pod recenzją. Pozdrawiam, Piotr Górecki, tabletowo.pl.